Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku na naszym kanale. Dzisiaj zapraszamy Was na przegląd ze sklepu Sinsay. Dawno na naszym kanale nie było przeglądu z tego sklepu, także mamy nadzieję, że chętnie obejrzycie ten odcinek. Oczywiście jak zwykle linki do wszystkich rzeczy, które dzisiaj będziemy mierzyły, znajdziecie w opisie pod filmem. Zostawię Wam tam również nasze wymiary, żeby ułatwić Wam wybór odpowiedniego rozmiaru dla siebie. W opisie pod filmem znajdziecie również link do naszego butiku, jeśli zechcecie zrobić u nas zakupy. Zostawię Wam tam również link do Instagrama butiku. Oczywiście zachęcamy Was do obserwowania, a jeśli jesteście tu po raz pierwszy, to zachęcamy Was oczywiście do subskrybowania kanału, żeby być z nami na bieżąco, nie przegapić żadnego odcinka, no i żeby nasz kanał mógł się rozwijać. A teraz już zapraszamy Was do oglądania. Pierwsze propozycje mam już na sobie, ale zanim o rzeczach, które widzicie na mnie, chcę jeszcze wspomnieć o cenach, ponieważ chcę Wam zaznaczyć, że w dzisiejszym odcinku będziemy podawały ceny, w jakich nam udało kupić się dane rzeczy. A teraz przechodzimy już do pierwszych propozycji. Zacznę od shortów. Są wykonane w stu procentach z bawełny. Zobaczcie, tak wyglądają z bliska, tak wygląda materiał. Jeśli chodzi o kolorystykę, to są one dostępne tylko w tej wersji kolorystycznej. Są naprawdę wygodne, ponieważ w pasie posiadają gumkę, dzięki czemu ładnie dopasowują się do sylwetki. Jeśli chodzi o długość nogawki, to jak najbardziej mi ona odpowiada. Zobaczcie, tak wyglądają z tyłu. Posiadają również kieszenie boczne. Co do rozmiaru, to na mnie widzicie rozmiar M, taki też noszę na co dzień i uważam, że rozmiar jest trafiony. A jeśli chodzi o cenę, to zapłaciłam za nie dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Jeśli chodzi o top, to również ma on dobry skład. Wykonany jest w osiemdziesięciu procentach z wiskozy i w dwudziestu procentach z lnu. Co prawda jest dostępny tylko w tej wersji kolorystycznej, ale mi to połączenie kolorów jak najbardziej odpowiada. Zobaczcie, tak wygląda z bliska. Podobają mi się w nim również ramiączka, są nieco grubsze. Co prawda nie są regulowane, ale jak dla mnie ta długość jest idealna. Zobaczcie, tak wygląda top z tyłu. Na mnie widzicie rozmiar M. Pokażę Wam jeszcze, jak wygląda w całości i jak prezentuje się jego długość. Zobaczcie, po bokach mamy takie delikatne rozcięcia. A jeśli chodzi o cenę, to zapłaciłam za niego dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć.
Moje propozycje zacznę od zestawienia spodnie i koszula. Zacznę od spodni. Wykonane są w sześćdziesięciu trzech procentach z poliestru, w trzydziestu czterech procentach z wiskozy, a reszta to elastan. Od razu pokażę Wam ten materiał z bliska. Możecie tu zobaczyć również pasek, który jest w zestawie ze spodniami. Ten materiał jest bardzo miły w dotyku. Myślę, że jest to fajna propozycja dla pań, które nie lubią spodni z szeroką nogawką. Mam je, dziewczyny, w rozmiarze L i uważam, że rozmiar jest dobry. Zobaczcie, tak wyglądają z tyłu. Jeszcze chcę Wam zaznaczyć, że, y, posiadają nogawkę z wywinięciem.
A jeśli chodzi o cenę, to zapłaciłam za nie trzydzieści pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Jeśli chodzi o koszulę, to jest to koszula w centki, wykonana jest w stu procentach z wiskozy, po całości zapinana jest na guziki, mamy tu klasyczny kołnierzyk. Zobaczcie, tak wygląda wzór z bliska. Mam ją w rozmiarze L i uważam, że rozmiar jest odpowiedni. Zobaczcie, tak wygląda z tyłu. Natomiast jeśli chodzi o cenę, to chcę Wam zaznaczyć, że koszula nie jest z wyprzedaży i kosztuje dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Tym razem do tych samych spodni założyłam koszulę w ażurowy wzór. Jeśli lubicie kolor niebieski, to być może przypadnie ona Wam do gustu. Od razu chcę Wam zaznaczyć, że koszula prześwituje. Jak widzicie, widać mi tu bieliznę. Zobaczcie, tak wygląda z bliska. Ma fajny skład, ponieważ wykonana jest w stu procentach z bawełny. Mam ją w rozmiarze L i zapłaciłam za nią trzydzieści pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Kolejna propozycja koszuli, tym razem koszula w kolorze czarnym. Zarówno jej przód, jak i tył są gładkie, natomiast na rękawach mamy tu ażurowy wzór. Tak wygląda z bliska. W jej składzie mamy sześćdziesiąt trzy procent bawełny, trzydzieści cztery procent poliestru, a reszta to elastan. Natomiast ten ażurowy materiał na rękawach to sto procent bawełna. Muszę tu koniecznie wspomnieć o rozmiarze, ponieważ ja na co dzień noszę rozmiar L, koszulę również mam w rozmiarze L, ale niestety w tym przypadku z rozmiarem nie trafiłam, ponieważ koszula jest na mnie za ciasna, y, tu w tej partii się ciągnie. Zobaczcie, jak wygląda z tyłu. Także zdecydowanie powinnam wybrać rozmiar X L. Natomiast jeśli chodzi o cenę, to zapłaciłam za nią dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć.
Moja kolejna propozycja to sweterkowy top wykonany w siedemdziesięciu procentach z wiskozy i w trzydziestu procentach z poliamidu. Z tego co pamiętam, dostępny jest tylko w tej wersji kolorystycznej. Zamówiłam go, bo po pierwsze spodobał mi się on w zestawieniu z tymi spodniami, a po drugie uważam, że ma on naprawdę ładny dekolt w kształcie litery V i ogólnie prezentuje się bardzo ładnie. Zobaczcie, tak wygląda jego tył. Na mnie widzicie to w rozmiarze M, tak jak już wspominałam, taki rozmiar noszę na co dzień. A jeśli chodzi o cenę, to kosztuje on dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Jeśli chodzi o spodnie, to są to spodnie na gumce, posiadają kieszenie. Tak prezentuje się faktura materiału z bliska. Mają dobry skład, bo wykonane są w stu procentach z wiskozy. Jak widzicie, posiadają prostą, luźną nogawkę. Jeśli chodzi o jej długość, to tak się ona prezentuje przy moim wzroście. Przypominam, że ja mam metr sześćdziesiąt dziewięć centymetrów wzrostu. Natomiast jeśli chodzi o ich tył, to są one gładkie. Na mnie widzicie rozmiar M i zapłaciłam za nie trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Teraz zestawienie spódnica i top. Zacznę od góry. Jest to top z ozdobnymi ramiączkami. Mamy tu takie warkoczyki. Materiał również prezentuje się ciekawie, ponieważ jest on delikatnie połyskujący. W składzie mamy tu osiemdziesiąt pięć procent wiskozy i piętnaście procent lnu. W tej partii dotąd zarówno z przodu, jak i z tyłu mamy podszewkę, natomiast tu już podszewki nie mamy. Ten model charakteryzuje się również delikatnymi rozcięciami po bokach. Spójrzcie, tak wygląda z tyłu. Na mnie widzicie rozmiar M i kosztuje dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Jeśli chodzi o spódnicę, to jest to spódnica w kolorze błękitnym. W pasie mamy tu gumkę i ozdobne troczki. W tej partii jest ona bardziej dopasowana do sylwetki, natomiast jej dół jest delikatnie rozkloszowany. Pokażę Wam, jak wygląda materiał z bliska. Jeśli chodzi o skład, to mamy tu miszmasz. W składzie mamy wiskozę, len oraz poliester. Podoba mi się w niej to rozcięcie. Uważam, że dodaje spódnicy lekkości. Spójrzcie, tak prezentuje się z tyłu. Na stronie pisze, że jest to spódnica o długości midi i tak się prezentuje jej długość przy moim wzroście. Tak jak już wspominałam w dzisiejszym odcinku, ja mam metr sześćdziesiąt dziewięć centymetrów wzrostu. Na mnie widzicie spódnicę w rozmiarze M i kosztuje dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Teraz moim zdaniem bardzo fajna propozycja, spodnie oraz bluzka. Szczególnie do gustu przypadły mi spodnie. Są to spodnie w kolorze kremowym, a pasek, który tu widzicie, dołączony jest do spodni. Co do składu, to mamy tu trochę wiskozy, trochę lnu, trochę bawełny oraz poliester. Są to spodnie z szeroką nogawką, więc zdaję sobie sprawę z tego, że zapewne nie każdej z Was przypadną one do gustu, ale ja lubię spodnie właśnie z szeroką nogawką, dlatego czuję się w nich naprawdę komfortowo. Jeśli chodzi o przód, to mamy tu ozdobne zaszewki. Jak widzicie, spodnie posiadają kieszenie, natomiast z tyłu są gładkie. I tak naprawdę jedyną rzeczą, która nie do końca mi odpowiada, jest fakt, że widać tu kieszenie, że kieszenie prześwitują, ale ogólnie, jeśli Wam to nie przeszkadza, to spodnie są bardzo fajne. Na mnie widzicie rozmiar M i kosztują pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Jeśli chodzi o bluzkę, to jest ona taka zwykła, prosta. Tak naprawdę jedynym elementem, który ją wyróżnia, jest to ozdobne wiązanie z tyłu. Ma ona również fajny skład, bo wykonany jest w osiemdziesięciu pięciu procentach z wiskozy, a reszta to len. Zobaczcie, tak wygląda z bliska. Pokażę Wam również, jak prezentuje się w całości. Tak wygląda jej długość. Na mnie widzicie rozmiar M i zapłaciłam za nią dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Moja kolejna propozycja to bluzka z bufiastymi rękawami. Wykonana jest z podwójnego materiału. Mamy tu dekolt w karo, natomiast z tyłu posiada ozdobne wiązanie. Mam ją w rozmiarze L i pokażę Wam, jak wygląda w całości na mojej sylwetce.
Wykonana jest w osiemdziesięciu pięciu procentach z liocelu i w piętnastu procentach z poliestru. A jeśli chodzi o cenę, to zapłaciłam za nią dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Jeśli szukacie ażurowej koszuli w kolorze białym, to ta propozycja może Wam się spodobać. Jest wykonana w stu procentach z bawełny, po całości zapinana jest na guziki. Mamy tu również klasyczny kołnierzyk. Spójrzcie, tak wygląda wzór z bliska. Na mnie widzicie rozmiar M i tak się ona prezentuje na mojej sylwetce. A jeśli chodzi o cenę, to zapłaciłam za nią trzydzieści trzy dziewięćdziesiąt dziewięć.
Kolejna rzecz to koszula z krótkim rękawem w taki nieoczywisty wzór. Spójrzcie, tak wygląda z bliska. Zapinana jest na guziki. W tym przypadku dekolt mamy ze stójką i z takim delikatnym dekoltem w literę V. Ma fajny skład, ponieważ wykonana jest w stu procentach z wiskozy. Spójrzcie, tak wygląda na mnie koszula w rozmiarze L. I zapłacicie za nią dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Mam na sobie już ostatnią moją propozycję w dzisiejszym odcinku. Jest to sukienka o długości midi. Jak widzicie, jest dość mocno dopasowana do sylwetki i koniecznie muszę tu wspomnieć o rozmiarze, ponieważ pomimo tego, że na co dzień noszę rozmiar M, to sukienkę mam w rozmiarze L i uważam, że rozmiar jest trafiony, wcale nie jest za duża. Zobaczcie, tak wygląda z bliska. W składzie mamy tu dziewięćdziesiąt pięć procent bawełny i pięć procent elastanu. Dzięki temu, że z lewej strony mamy tu rozcięcie, to wygodniej się nam w niej poruszać. Tak sukienka prezentuje się z każdej strony i zapłaciłam za nią dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt dziewięć.
Teraz coś dla miłośniczek sukienek. Sukienka na cienkich ramiączkach. Dziewczyny, ramiączka są regulowane, więc każda z Was będzie mogła ich długość dopasować pod siebie. Jest to sukienka o luźnym kroju, więc jest bardzo wygodna. Dodatkowo ma świetny skład, ponieważ wykonana jest w stu procentach z wiskozy, więc myślę, że jest to fajna propozycja na upalne dni. Tak wygląda materiał i kolorystyka z bliska. Jest to sukienka o długości midi, ale przy moim wzroście, przy wzroście sto sześćdziesiąt cztery centymetry, zobaczcie, wypada raczej jako maxi. Mam ją w rozmiarze L. Na pewno jesteście ciekawe również ceny, więc już mówię, za tę sukienkę zapłacicie trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Drogie panie, jeśli na dworze zrobi się nieco chłodniej, to mam dla Was propozycję kurtki, która moim zdaniem świetnie współgra kolorystycznie właśnie z tą sukienką. Zobaczcie, tak wygląda z bliska. Jeśli chodzi o skład, to mamy taki miszmasz, ponieważ w składzie mamy wiskozę, bawełnę, len i poliester, natomiast podszewka to sto procent poliestru. Jak widzicie, kurtka zapinana jest na zatrzaski, natomiast tu mamy takie ozdobne patki. Mam ją w rozmiarze L. Zobaczcie, tak wygląda z każdej strony.
I zapłaciłam za nią dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Mamy nadzieję, że przegląd Wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Dziękujemy Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia wkrótce. Pa!